Do, nie, nie, ciągnąłbym ją do końca.
Duża łoka patelnia. Ja ją zrobię do końca całą.
To jest świnia.
O co wam chodzi? To jaki problem?
Pędzlanek.
Dobra. Kremowa inna zupełnie postać ziemniaków z mascarpone i z gałką muszkatołową. Cukinia tylko z selerem usmażonym i cebulką. Prawie mało istotne, bo i takich nie podrobicie. I sos cztery pieprze. I pietruska w postaci selera, gdy z pietruski nie było. Na szczęście smacznego. Tiramisu wielkiej Te
Ale gdzie kupiłeś?
Konzumie na nabiale.
kieliszki.
Aha.
Kieliszki były w pakiecie i w sumie jeszcze po jeden euro nam zostały.
Najwięcej czasu zeszło na przełożenie tego z tych plastikowych pudełek do tych, tych kieliszków. Całą drogę żeśmy dzisiaj to przekładali.
Jo.
Zobaczcie, to jest w ogóle już inna bajka, nie?
W ogóle. To się w ogóle nie chce lać. Gęste takie.
To jest z monoparceli w ogóle, to już jest pełne extra virginy, naprawdę na dobrym poziomie. Tylko to sobie chwilę potrzymajcie w ręce, żeby ją troszeczkę bardziej ogrzać, dobrze? Ta jest akurat z okolic Umbrii, tamta poprzednia była z Toskanii.
Ale tu już w zapachu jest różnica.
Dokładnie. Zagrzejcie ją chwilę w ręce i najpierw ją intensywnie pomachajcie i zobaczycie, będzie w ogóle inna przepaść, nie? Tu się pojawi taka świeżo skoszona trawa, prawie jak po deszczu, będzie troszeczkę większa kwasowość i tu nie ma w ogóle takich kocich aromatów, takiego kociego moczu jak tej pierwszej. Jakbyście wrócili do tej oliwy pierwszej, to będzie po prostu różnica, jakbyście przesiedli się z Jumbo Jeta do Trabanta, nie? No to siup, pod języczek i, i chlipiemy, nie? Zobaczycie różnicę w tej chwili, jak smakuje naprawdę dobra oliwa.
Kazali siorbać.
Ale jest ostro. O matko!
<laughs> Macie dowód na to, jak ten sam produkt, który na pierwszy rzut oka wygląda identycznie, jest tłuste, jest tłuste, jest oliwa z oliwek, jest oliwek, tak?
To jakiś Halo?
Ale jest ogromna różnica, nie jest taka subtelna.
To jest rzecz gustu oczywiście, nie? Bo to nie jest tak, że ta, ta była gorsza. Ostra, wyrazista, to jest czysta oliwa, nie ma żadnych dodatków smakowych. To jest po prostu oliwa pozyskiwana w procesie zimnego tłoczenia. Ja na przykład tą oliwę, to tak naprawdę sałata, świeżo pocięta cebula, trochę parmezanu i ta oliwa. Nic więcej nie trzeba tak naprawdę.
Takie pierwsze entrée. Carpaccio wołowe, karmelizowana gruszka, do tego pieczony na maśle borowiczek, rukola i odrobina glas, czyli octu takiego macerowanego z czerwonych winogron. To jest takie zupełne otwarcie. To, co będzie wam chrupało pod zębami, to będzie sól Maldo i do tego orzeszki piniowe. Files.
Wołowina rasy Angus, Argentyna.
Tak jest, bo to jest, nie, to jest akurat angus amerykański.
Ma...
Argentyna nam padła, zepsuła nam się po drodze, więc y, także bon appetit, jak będziecie chcieli więcej soli, zaraz wam damy. Odrobinę różowego pieprzu.
Co to za trzepanko?
Pyszny, przepyszny mus czekoladowy z belgijskiej gorzkiej czekolady.
Nabawisz się kontuzji kucharza.
Tak, tak zwany y, nadgarstek onanisty. Przy trzepaniu trzeba bardzo uważać, bo nadgarstek onanisty można wyrobić, tak zwana, jak to mówią mm, chirurdzy, ręka się rozwiąże. Mus czekoladowy, gorzka czekolada, pod spodem banan karmelizowany, chipotle do tego dodane, cukier na wierzchu mięta i liofilizowana truskawka. Liofilizacja, proces suszenia z pominięciem odparowania wody. Mamy różne rodzaje ostrości z habanero, z tego, także możemy zrobić wieczór ostrości, bo jest skorpion, który wyrywa z butów, ciebie wyrwie.
Zobacz rybę.
No rzucajcie to!
I pamiętaj, deser jest u nas.
Taka trochę rekonstrukcja prosciutto e malone, czyli klasycznego włoskiego e, takiego antipasti, ale w troszeczkę takiej rekonstruowanej wersji. Także spróbujcie, bo to ciekawe, ciekawe rozwiązanie, dość aromatyczne, podniesione trochę miodem i, i, i taką świeżą bazylią, świeżą miętą, odrobina selera naciowego.
Jaki dzióbek! Żebyś go widział, jak z łokcia strzeli.
Drzemie ten.
Panna cotta, mango z bazylią, puder truskawkowy, oliwa bazyliowa.
Wytłumacz się, kawior truskawkowy?
Powiedział wam, to muszę was zabić.
Jak tam?
Fajnie.
Ciepła?
Mniejsza niż wczoraj, ale... Ale dla, dla norweskiego y, morświna to żadna woda nie straszna.
Może jednak to przemyślisz.
Kąpanie?
Obiad, obiad! Wąsaccio? Tak nie przykryło. O! Tu jeszcze wąsa. O!
Nie, ty musisz powiedzieć.
Nie, nie, nie znam przepisów.
To prezes kręcił cały dzień, niech on idzie.
Ja mogę coś powiedzieć.
Ola.
Na przystawkę paté z tuńczyka, grzanka z brioszy, czyli kałka, puder z cytryny, cytryna spudrowana, wymieszana z pieprzem cytrynowym, groszek wąsaty, różowy pieprz i oliwa. I smacznego.
Dziękujemy.
Jak, jak nie smakuje, robił Jarek, jak pyszne, to ja.
Ta woda się jakoś dziwnie długo gotuje. Powiem ci.
Która? Tu?
No. No już drugi raz gotuje chyba. Ale czemu dajesz mieszasz, mieszasz temperaturę?
No nie wiem, no wszystkiego nie mogę wiedzieć.
E, sól, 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 sól.
Tak, ale jeszcze musi chwilkę, bo sos nie, nie będę miał.
Gnocchi starej cyganki włoskiej.
Co tam powstaje?
Saltimbocca alla romana, czyli cielaczek, parma, szałwia, masełko białe, dobre wino, gnocchi, ale gnocchi takie naj, najuczciwsze, najprawdziwsze na masełku. Nic więcej. Gnocchi własnej roboty. Oczywiście i cukinia, tylko z przyprawami, ziołami, tutejsza cukinia.
Saltimbocca alla romana, cielęcina, szałwia, szynka parmeńska, gnocchi, cukinia, kopytka, tak.
Kopytka. Jak będziecie jeść już deser, czyli deskę serów, wysłuchajcie opowieści, jak gnocchi powstawały.
Jak stara Włoszka yy, robiła.
Przed nie mogę wam powiedzieć, gdyż przed nie mogę wam powiedzieć.
Bo moglibyście nie zjeść. Jeszcze jedna rzecz, wydajemy na raty, ponieważ robimy mięso na bieżąco, tak żeby było miękkie.
Łyżeczkę potrzebuję.
Planujecie jakiś jeden wieczórek z winami, tak jak w tamtym roku?
Tak, to zrobimy. No to,
Mniej jedzenia, więcej wina.
no to tam na koniec, tak, nie?
Jak to było z tymi niokami? To było z tymi niokami.
Sprawa jest bardzo prosta. Stara Chorwatka i stara Włoszka zagrała temat. Proste jak drut. Kopytka robiła ja.
Co będzie w składzie gnocchi, stara Włoszko?
Gnocchi zrobiła z kartoflów. Jak będą kartofle jak polskie kopytka wczoraj ugotowane, to będzie jak kopytka, tylko z paskami.
A czym stara Włoszka formuje te gnocchi?
Mam tutaj takie rozstępy. Ludzie normalnie używają widelców, ale wiesz, jak wkładam taką kulkę, kręcę, ale gole pachy.
Popytujemy o kwestię wykończenia i podania dla konsumentów słynnych gnocchi z przepisu starej Włoszki.
Wykończenie zakodujcie. Piętuccini e paznokci. Trzeba dobra pilnika, może być zdzierać do drewna, on też jest skuteczna. Piętuccini to taki stary obyczaj dobrego sera, on się rozpuszcza, jak temperatura nie jest za wysoka w makaronie, czyli w noci, to co robiłem w nocy. W Chorwacji zawsze chodzimy na bosaka. Jak chodzimy na bosaka, to mamy pięty pełne przyrody. Zbieramy, tak raz na tydzień. Paznokci, tu mam łazienkę i tam mam obcinasz do paznokci i one ten posmak taki dobry, bardzo dobry posmak palonej kaczki. Trochę jeszcze tak skórki z cytryny, cytryna jeszcze w kompostowniku nie skisła.
Kacper, chłopie, powiedz, czy ty się tu wyrabiasz?
Nie, nie wyrabiam się, na wakacje przyjechałem, na zmywak mnie postawili.
Miały być ćwiczenia na poligonie, a co z tego wyszło?
Tak, tak, miało być ćwiczenie żeglarstwa i proszę, jakie żeglarstwo.
Ale widzę, że ty się wyrabiasz w tych rozmówkach, nie?
No, wyrabiam się, wyrabiam.
Żeglarskich. A ty masz, a ty masz jakąś asystentkę do tego?
Tak, mam, mam, ale już nie daję rady.
I co, zarobiona, nie?
Tak, zarobiona, zarobiona, a tam siedzi winogrona i...
A która to? To jest ta asystentka.
Zmiana.
Tak.
Ona też przyjechała do roboty?
Bajram.
Podobno tak, podobno tak.
Nie no, wyrabiasz się, no.
Wyrabiam się, wyrabiam się.
To ile z nami zostaniesz na tej szkole życia? Do końca?
Do końca, do końca, no.
Co wy to panowie macie?
Spaghetti vongole limone.
A, a to limone to skąd?
To limone z drzewa.
Chłopie, co tutaj zwojowałeś? Wodę wylałeś?
No niestety.
Nie można tak szybko pracować. Trzeba zwolnić czasami.
To są muszle sercówek. Takie malutkie, fajne muszelki spotykane też głównie w Adriatyku, ale też w Bałtyku się zdarzają. Bardzo, bardzo aromatyczne, ale też delikatnie zrobione. Dam wam pikantną oliwę, jakby ktoś chciał do, dociągnąć pikantności. Świeżo tarta skórka z cyzyny.
Wygląda fantastycznie.
Ja tylko wygląda.
Do oliwy.
Antygastronomiczne zachowanie.
Na szczęście nie jestem kucharzem.
Szczęście, byś wiedział.
W przeciwieństwie do wielu kucharzy umiem gotować.
Tak.
Mówiłem o was.
Ja mogę na przykład powiedzieć o Arturze. Potwierdzić ci to.
Kasper, co robisz?
Tak? E, obcinam końcówki fasoli.
A ile razy w życiu to robiłeś?
Całe zero.
Zdobywasz nowe doświadczenie.
Pyk, pyk. Paluszek. Nie skaleczysz paluszka, gdyż obcinasz tylko szarpę.
Przecież muszę stępy.
Kurde, szkolenie za free. O nie, Kasper.
Tak?
Praca dalej trwa. Nie ma końca.
A spodziewałaś się, że będzie jakiś koniec?
Zawsze jest jakiś koniec. Coś się kończy, coś się zaczyna.
Kasper, jesteś zadowolony z wyjazdu?
Jestem, jestem.
Nie może nic innego powiedzieć.
Robisz w zielonym?
Ja nie lubię robić zielonym, tylko zarabiać zielone.
To będziemy ci płacić fasolką. Kilo fasolki za cały wieczór.
Kuskus perłowy lub izraelski.
Tak, i on jest w farbie z kałamarnicy. Tam jest czosneczek, tam jest seler naciowy, papryka, masło krabowe i, i skorupki, które były na krewetkach,
Masło, przede wszystkim jest masło krabowe, czy masło wypalane na łupach krabowych. Tak.
Ha!
też są wygotowane w winie i wpompowane w to czarne.
Zobacz,
Idę, idę, idę.
Krewetunie są z peperoncino, oliwą i jeszcze brandziakiem.
Już jest bez termosu.
Odrobina magii.
Tam magii nie było.
Tutaj magii nie ma.
Czary, mary, mag. Czarny ryż. Ryż jest gorący, ciepły jak trzeba. Krewetki tylko lewa, prawa sirowane bardzo delikatnie na oliwce. Ta salsa na wierzchu to jest ogórek, papryka i po mojemu brzoskwinia, ciut pomidora, a i czerwona cebula i bazylia i ocet balsamiczny, krem balsamiczny, bo to istotne, żeby mieć i słodycz, i kwas.
Zwyczajem tego rejsu jest zawsze to, że jedną taką z kolacji przygotowujemy, taką kolację kapitańską. Dzisiaj będziemy Was raczyć takim setem czterech dań głównych i deserku. Do tego będziemy mieli dobrane, sparowane wina. Poznaliście już nas z najgorszej strony przez cały tydzień. Dzisiaj będzie tylko gorzej, dzisiaj jest kumulacja. Ja Wam będę opowiadał o daniach i o winach, będę starał Wam się troszeczkę do nich gdzieś tam dobrać jakąś filozofię. Na początek mamy proste, taki fajny koktajl na otwarcie. Klasyczne Prosecco Veneto, doprawione Istra Bitter takim, takim aperitivem chorwackim i odrobiną tak, tak naprawdę zamrożonych jagód. Takie, takie troszeczkę otwarcie, taki welcome, żebyście sobie gdzieś tam żebyście ten smak otworzyli. Zaczniemy taką dość fikuśną przystawką. Ruszamy z chrustem z pora, do tego pralina z łososiem. Wędzony, wędzony łosoś w kremie z wasabi na, na krakersach. Do tego majonez.
Majonez, majo, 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 wasabi.
Odrobiną brzoskwini, której nikt nienawidzi.
I tak zaczniemy, nie? Bardzo fajne wino. Ono jest dość cytrusowe, takie będą takie posmaki trochę białych jabłek świeżo zrywanych. Zresztą sami spróbujecie. Fajnie się parują z owocami morza. Zaraz wam podamy zapiekane przegrzewki. Dzisiaj będziemy mieli tylko chorwackie wina tak naprawdę. Poza tym otwarciem z Veneto, no to reszta to będą wina z Chorwacji. To też jest złamane, no bo ta Istra Bitter to jest taki specyficzny ich lokalny likier. Oni próbowali zrobić coś a la Campari, ale w mojej ocenie wyszło im lepiej. Bo jest ciekawsze, Campari już jest zbyt korzenne, przesłodzone, a to jest fajne, to jest w ogóle świetne na samym lodzie z wodą gazowaną. Na wyspie Istria jest destylarnia, która robi to z lokalnych ziół oraz z goryczki i z, ze skórki gorzkiej pomarańczy.
Danie gotowe z lokalnego makro. Bo to rozmrażaliśmy szybko, bo to coś tam nie wyszło. Grillowany kalafior, tak naprawdę, troszeczkę ziarenem z kalafiora. To jest pieczo-, to są pieczone muszle świętego Jakuba, czyli po naszemu przegrzewki albo Saint-Jacques. Odrobina ziół toskańskich. Panier jest z panko z, na bazie masła, parmezanu i odrobiny białego wina. Chorwaci nie robią takich mocnych win, oni robią takich w śródziemnomorskim stylu jak piwa. Czarny ryż, dorsz w lekkiej panierce, krewetka argentyńska na takiej salsie warzywnej.
Ciekawostki, Argentyna całkowicie inna niż Black Tiger. W różowym kolorze już jest odławiana. Dużo słodsza krewetka, bardziej mięsista, większa.
Korek tak naprawdę psuje wino. dziewięćdziesiąt procent win, które są dzisiaj w sprzedaży w Europie, to są wina młode. Wina młode nie potrzebują korka tak naprawdę, bo ono jeszcze ciągle żyje. Plava śmali, e, czyli taki e, klasyczny szczep, e, mylony często z Primitivo.
Patelnia do smażenia do większej.
E, dopiero potem, potem jak Lignacia i Vranacia wykryto jako genetyczne odmiany Primitivo, zostało okrzyknięte jako wino najbardziej popularne dla, dla regionu Dalmacji. E, duża koncentracja, e, trochę śliwki, trochę, trochę takich czerwonych jagód. E, będzie się fajnie komponowało z jagnięciną. Bardzo ciekawe wino.
Te małe kuleczki to karmelizowana smażona gruszka. Ona jest chrupiąca, surowa właściwie, bo taka ma być. Sos miętowy dość intensywny, fasolka szparagowa nie wymaga komentarza i jeden podpalony pomidorek dla hecy. Ale dzięki temu możecie popracować, nie ma tu nic wybitnie kwaśnego, więc z winem nie będzie wam się kłóciło, tylko zobaczcie, jaka może być zabawa z winem, bo za każdym razem będzie czyścić dziób i będzie nowy smak. Czy jesz jagniaka, czy jesz gratę lub wino i za każdym razem macie nowy smak, mimo tłuszczu, masła, którego tu nie brakuje.
No, jak się dziecko pięknie bawi.
Dobra, dzieciaki z daleka.
Creme brulee, klasyka. W drugim słoiczku prezesowskie owoce a la krówka, a na dnie kawiar jagodowy.
Jeszcze jeden talerz jest. A, no nie. To są wszystko dania kaloryczne nisko, są dietetyczne.
Szczególnie ta wanilia bourbon tutaj, która jest taka to z Madagaskaru, to bardzo ujemne kalorie.
Bo są kalorie dodatnie ujemne, tak?
Tak, my, my serwujemy dania tylko z ujemnymi kaloriami. Mięso, wiesz?
Kasper, ogniska już dogasa blaska, ty jeszcze tu siedzisz?
Tak, tak.
Ale to znaczy nie wyrabiasz się z robotą.
Nie no, jakoś to będzie, już niewiele zostało.
To do której godziny tak będziesz chodził?
No jeszcze z pół godziny.
I zaczniemy śniadanie. Bohater naszych czasów. Bez niego nie byłoby imprezy.
Bez Ani też.
Kasper i Ania, tak jest. A nie, Ania to widzę się świetnie bawi, no. A ty, Ania, go pilnujesz w tej robocie? Co ty tu robisz?
Ja pilnuję jedzenia.
Chodź za nią, wyjdź, Kasper. <laughs>